Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z cyklu Jak zacząć edukację domową. Zaczynamy od szkoły przyjaznej edukacji. Musimy sobie znaleźć taką szkołę. W szkole, którą wybraliśmy, składamy podanie do dyrektora, w którym krótko uzasadniamy swoją decyzję. Następnie oświadczenie, w którym zobowiązujemy się, że zapewnimy dziecku odpowiednie warunki do nauki oraz zobowiązanie, że nasze dziecko przystąpi do egzaminów rocznych. Edukacja domowa jest bezpłatna. Niestety rodzice nie dostają dotacji na edukację domową. Dotacja przechodzi do szkoły. Nie potrzebujecie żadnych dodatkowych kursów, szkoleń, wykształcenia pedagogicznego, żeby zająć się edukacją domową własnych dzieci. Jeszcze jedna ważna sprawa dotycząca edukacji domowej, mianowicie egzaminy. Każdy uczeń musi zdać egzaminy roczne. One odbywają się w formie pisemnej i ustnej, ale jeżeli jesteśmy zapisani w szkole przyjaznej, to egzaminy nie są aż tak bardzo trudne. Na wynik egzaminów wpływają też bardzo często różne ciekawe projekty, które uczeń może wykonywać w ciągu całego roku. Egzaminy można zdawać w zasadzie od samego początku, yy, ucząc się w tak zwanym nauczaniu blokowym, więc uczeń opanowuje materiał z konkretnego przedmiotu, później zgłasza to nauczycielowi i taki egzamin odbywa się już dużo wcześniej, nie trzeba czekać na koniec roku. Więcej bardziej szczegółowych informacji możemy znaleźć w ustawie o prawie oświatowym. Dokładny link do tej ustawy będzie można znaleźć na mojej grupie facebookowej.